Mięso, mięso, the life is, is mięso in Japan. Wyprodukuje, będzie tokijska podsuszana. No i nie idzie w tych okularach, bo mi tutaj wszystko świeci luśkiem, luśkę. Patrzcie, Clark Kent, Superman, yeah, patrzcie. Słuchajcie, największe stereotypy. No to zaczynamy. Śluby z poduszkami, idory, a że Japończycy są do tego przyzwyczajeni. Tam otaku, zwłaszcza męscy otaku. W japońskiej strukturze, ja mówię o Japończykach otaku, nie o obcokrajowcach, bo obcokrajowcy otaku, jeśli jesteście, będziecie zupełnie inaczej traktowani, was będą lubić, bo po prostu lubicie kulturę japońską i każdy tu wie, że anime i manga jest bardzo znane na całym świecie, lubione, więc tutaj jest wdzięczność. Ale ja mówię o męskich otaku, Japończykach urodzonych, wychowanych w Japonii. To jest... Te osoby są tak zwanym zgniłym jajem społeczeństwa. Te śluby z poduszkami, e, zakochanie się w jakiejś grafice, śluby z grafiką, z jakąś po prostu holo dziewczynką z niebieskimi włosami, e, czy jakieś inne pierdololo. I te wszystkie chłopy, które swoją całą pensję wydają, aby iść do jakiejś właśnie maido cafe, albo wydawać na jakieś właśnie takie poduszki do spania i tak dalej, no to to jest totalnie nienormalne dla Japończyków. Jeszcze raz powtarzam, Japonia wbrew pozorom, mimo tej oryginalności, którą naturalnie ma, bo ma, tej em, kreatywności, którą ma i lubienia, załóżmy, rzeczy kawaii, yy, nie zmienia to faktu, że jest to kraj mimo wszystko, uważam, że bardzo konserwatywny i jak widzi się gościa ponad trzydzieści lat, który, nie wiem, idzie y, ożenić się z poduszką. Oczywiście on nie robi nikomu nic złego, ale nie zmienia to faktu, że to pozostawia niesmak i y, ten obraz przedstawiany na zachodzie, że Japo- w Japonii to jest normalne, że oni są przyzwyczajeni, że wszyscy, y, nikt na to nie reaguje i wszyscy po prostu też przyklaskują, że to jest... Nie, nie jest to normalne. Też wszyscy mają takie okej, okay, dobra, nie krzywdzi nikogo, okej, ale okej. Ci, którzy wydają tysiące milionów e, swoich e, oszczędności na idoru, gadżety z idoru, koncerty i w ogóle cała kultura idoru, czyli załóżmy A K B czterdzieści osiem, Morning Musume, Mini Moni za moich czasów. Ja je uwielbiałam, uwielbiałam, bo faktycznie to są, jeśli chodzi o samą muzykę i ten koncept yy, jakby tych postaci w kulturze, popkulturze, no zawsze były te piosenki, y, ogólnie były robione tak, y, aby były i były ciągle i są puszczane w radiu, no bo to są tak, wiecie, produkcja takich hitów. Te dziewczynki są wybierane w konkursach, wybiera się y, ten najważniejsze te y, środkowy i pierwszy rząd, że tam to są te liderki y, i po prostu tam są całe konkursy, całe są programy, jak wybierają te dziewczyny. To jest biznes, to jest, to jest tak wielka maszynka pieniędzy. I teraz, ale to jest jakby ta strona ich, czyli całej tej wytwórni i całego tego konceptu. Ale jak na takie rzeczy spogląda społeczeństwo? Nie wiem, czy wiecie, ale jeśli dziewczyna marzy, aby zostać częścią grupy idoru, to często jest to gęsto spotykane z wielką, um, z wielkim sprzeciwem ze strony rodziców. To nie jest tak, że jak znowu jak media na zachodzie pokazują, a to normalne. Ja, dla Japończyków to normalne, że te dziewczynki to tak w kusych yy, yy, spódniczkach skaczą przed starymi dziadami. No nie jest to na- normalne. To nie jest taki obraz, jak przedstawiasz Zachód, że tutaj jest normalne, że są idory i że też wszyscy po prostu super ekstra. Nie, nie super, nie ekstra. Jak zapytasz się jakiejś rodziny, czy jak córka powie, że chce być idory, to w ogóle nie. Jeśli Tomokaczek by przyszedł i powiedział, o ja, ja idę na konkurs idory, to kurwa nigdzie nie idziesz. Więc nie, nie jest to tak ym, akceptowane przez społeczeństwo, jak próbują właśnie to zachodnie media pokazywać. Ale jeszcze raz mówię, same piosenki, jakby ten repertuar artystyczny, czyli no, te piosenki, no one przechodzą do popkultury. Jeśli, jeśli podśpiewuje się, śpiewa, no stają się sławne absolutnie, ale yy, nie wiem, jeszcze dla, dla ciekawostki, nie wiem czy wiecie, ale ogólnie koncept yy, wszystkich komików, nawet tych osób, które może znacie z japońskiej telewizji, jeśli oglądacie, to też nie jest tak, że jak ktoś mówi, że będzie komediantem, to wszyscy ale super, cała rodzina, ale świetnie. Tyle jest historii. W ogóle to jest tak sławny koncept sprzeciwienia się, że on często też w jakichś doramach pada, czy, czy w jakichś e, filmach, że ktoś przychodzi i mówi, ja rzucam pracę w korpo, bo ja chcę być komediantem. I ile jest historii też biograficznych tych osób, które może znacie komediantów, że też było takie nie, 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 bo to wcale nie jest praca, która jest, tak można powiedzieć, zwłaszcza oczywiście przez y, starsze społeczeństwo, taka mm, Z godnością, czy to jest dobre słowo? To nie jest coś, co jest takiego super. Nie wiem, czy też wiecie, ale osoby, które tak pracują i freelancerzy, yy, i też właśnie komedianci nie mogą wziąć kredytów hipotecznych. Tak. Są wykluczeni, więc zobaczcie, że to wcale nie jest aż tak super akceptowalne w społeczeństwie, jak mogłoby się zdawać. Mimo wszystko jest dużo komediantów, jest dużo y, grup idolu. No jasne, jasne, ale nie, inaczej to wygląda w samej strukturze społecznej. Kolejna rzecz. Bo Japończycy traktują pieski jak dzieciaczki i wożą je w wózkach. Opowiedzmy o tych wózkach, bo to jest bardzo duże nieporozumienie. Od razu robię zaznacznik, bo Zachód myśli, że to jest dlatego, że to jest takie, e, taki substytut dziecka. No nie do końca tak jest. Te wózki y, są bardzo źle zrozumiane przez Zachód, który ma zupełnie po pierwsze inną strukturę <laughs> społeczną, dwa inną y, infrastrukturę miast. Tak jest. Już opowiadam. Zresztą możecie sobie wpisać Naze Nihonjin wa inu no baby ka tsukau i wyskoczy wam. Przede wszystkim, i nie mówię, że nie ma osób, które traktują swoje pieski jak e, substytut dziecka i wożą je w babiczkach, babyka. Babyka to jest wózek, więc jeśli nie będę mówić wózek, a babyka, to wybaczcie. Więc babyka to jest wózek i wożą je w tych babyka. <clears throat> Ale to nie jest tak, że każda osoba traktuje swojego pieska jak substytut dzidziusia. Po pierwsze, primo i najważniejsze, one zostały stworzone dlatego dla chorych piesków, niedołężnych i starych piesków. I gdzie można najczęściej zobaczyć takie wózki? Zauważcie, jeśli będziecie gdzieś w Japonii i zobaczycie taki wózek, to z, po pierwsze zwróćcie uwagę, ile ten piesek ma lat, bo no, choroby często nie widać. Niemniej jednak nie każdy. Kolejną rzeczą sprawdźcie, jakie to jest miasto. Jeśli to jest gdzieś w centrum miasta, gdzie są, że tak powiem, dużo betonowych chodników, że jest dużo ludzi gdzieś w takim, można powiedzieć, nawet nie centrum miasta, ale gdzie jest więcej ludzi, no to na pewno o wiele częściej zobaczycie pieski w babyka.
Nóżki, nóżki. Infrastruktura japońskich miast jest zupełnie inna. Chodniki są węższe i do tego jest jeszcze taka mentalność, aby nie przeszkadzać swoim zachowaniom. O, zawsze wam to mówiłam, jest ta empatia i myślenie, czy moje zachowanie jak wpłynie na ogół. Więc posiadając pieska na smyczy, no pieski jak to pieski napierdzielają tu i tam, chodząc po chodniku, no to nie do końca jest to też dobry pomysł, zwłaszcza że ludzie idą się śpieszą i taki piesek może komuś zagrozić drogę. I powiem Wam tyle. Takie babyka najczęściej zobaczycie właśnie w bardziej gęściej zaludnionych yy, miastach, yy, albo osoby, które mają właśnie pieski niedołężne, dużo piesków, nie tylko jednego, ale więcej piesków, yy, czy też właśnie pieski stare. To są najczęstsze przyczyny używania tych babyka. Oczywiście jeszcze raz zaznaczam, że na pewno są też osoby, które używają, bo to jest takie urocze i w ogóle cute. Ale niemniej jednak jest to troszeczkę źle zrozumiane przez Zachód i jest to podawane jak tylko takie z inf, zdziecinnienie, tak? Szukanie substytutu dziecka. Nie do końca tak jest. Dla... Proszę bardzo, przykład. Ja mieszkam w Tokio, ale mieszkam w bardzo zielonej okolicy, gdzie jest bardzo duży park i tutaj o dziwo jest też bardzo dużo piesków dużych. I tutaj zauważycie, że w Japonii faktycznie przoduje taki trend, chociaż to jest taki trend naprawdę wymuszony przez, że tak powiem, ergonomię mieszkania i tak dalej i właśnie infrastrukturę, że po prostu wszystko jest mniejsze, że nie można sobie pozwolić na takiego, załóżmy, dużego pieska, bo on nie miałby i gdzie dokładnie spać, wybiegać się, wyszaleć. No masz, stawaj przy sofie i, i no działaj, działaj kobieto. Więc yy, no takich dużych psów jest mniej, załóżmy w takich centrach miast, w takich miejscach tutaj, czyli dzielnice właśnie domkowe, yy, gdzie jest bardzo zielono, gdzie jest duży park darmowy, bo często też parki są płatne, yy, darmowy, gdzie pieski mogą się wybiegać, zobaczycie dużo piesków yy, bez tych babyka w ogóle. Ja tutaj nie widziałam babyka. Babyka widziałam tylko na Hanami, a to były osoby, które chyba w ogóle nie są stąd i miały nie w ogóle pieski, tylko miały króliki. <laughs> Tych yy, babyka. Yy, albo mieli po prostu bardzo dużo piesków i nie jednego, oni chyba my, mieli tam ta para, mieli w ogóle pięć i mieli tego takiego teraz modnego pieska, taki, że jest duży i jest pudel i chyba labrador, no taki duży, wy wiecie, wy wiecie, wy zawsze wiecie. No takie, takie dodlo, pudle, coś takie, tak się, no Jocian się w ogóle zakręcił na tego psa i mówi, Boże, jakie fajne, jakie miętkie musi być, jak go chcę.
No więc tylko mówię raz, tak jak idę no, non stop chodzę przecież z Luśkami do parku na spacerki, więc słuchajcie, prawda jest taka, że tam dużo piesków jest normalnie na smyczy. Ja nie widzę babyka, piesków babyka. Więc no to jest przede wszystkim kwestia też mobilności, bo jest, jeśli jesteś w mieście, masz pieska, no to będzie i musisz omijać ludzi tutaj, no to dłużej to wyjdzie, a gdzieś się śpieszysz i musisz iść, no to pieska w wózek, no i go, Luśkę. Więc no to jest to bardziej tutaj taka ekonomia czasu, też oczywiście choroby, starość. No i ostatnia rzecz, że Japończycy w ogóle na śniadanie to jedzą sushi i w ogóle, że washoku tylko. Washoku oznacza tradycyjną japońską kuchnię. Proszę Państwa, dawno i nieprawda. Zacznijmy od tego całego sushi. Sushi nie jest rzeczą, którą je się w domu, proszę Państwa. No chyba w sensie, że się przygotowuje codziennie. A, i że na śniadanie. Kto je sushi na śniadanie? Kurczę, ludzie, sushi nie jest na śniadanie. Sushi jest przede wszystkim potrawą restauracyjną i potrawą, którą je się bardziej od późnego południa, ogólnie od południa do wieczora. Ale kto je sushi na śniadanie? Na litość boską. Nie, tego się nie robi. To jest, to jest szaleństwo, jak tak mówicie. Kolejna rzecz, że, że się je tylko washoku. No ja bym chciała, ale ludzie, przecież Japonia, my mamy gołąbki wasze. Nazywamy je roru kiabetsu. Spaghetti y, mielone, schabowe. Ktoś mówi, o to zrób schabowe. Kurwa, my mamy schabowe, my mamy mielone, my mamy y, zupy różne, kremy. My mamy bardzo dużo europejskiej i ogólnie zachodniej kuchni. Nawet y, i ona przejęła. Ona przejęła Japonię. To jedzenie ryb codziennie odchodzi już niestety do lamusa. Coraz rzadziej się je. Czasami. A tak to, to mięso, mięso, the life is, is mięso in Japan. Tak? Japonczkolandia to Japonczki yy, i w ogóle niedługo też już kiełbasa, bo ja yy, wyprodukuję, będzie tokijska podsuszana, bardzo czosnkowa, jebutna. Tak, będzie taka. Więc yy, to już dawno i nieprawda. Poza tym wy też nie znacie tak naprawdę swojej yy, kuchni, tej prawdziwej do końca. Do końca, bo przecież te wszystkie kotlety to, to nie jest też polska kuchnia. To są jakieś francuskie i tak dalej. Bardzo mało i to się dzieje na całym świecie i również w Japonii. Ta nasza regionalna kuchnia odchodzi na rzecz zachodniej europejskiej. I jest coraz łatwiej, bo łatwiej, prawda, zrobić takiego kotleta, niż tutaj, o Jezu, całe miso shiru z dashi robić. Później jakiś chawanmushi, a do tego jeszcze tsukemono trzeba tam pokroić albo zrobić takie e, asari tsukemono. Takie, no to, to jest, zajmuje dużo czasu, a tutaj Tutaj kulkę usmażysz, masz, polejesz sosem. Tu. No więc to by było na tyle. Jeśli macie jeszcze jakieś, znacie stereotypy, które chcecie, aby były wyjaśnione, piszcie na dole i oczywiście zapraszam Was na Wabi Sabi i widzimy się już niebawem. Dakala, bye.